Hejka, widzowie, ja jestem Nati, a w dzisiejszym odcinku jesteśmy w Horizon Chase Turbo. Przeczytam wam szybko statystyki, odbiorcy, wiem, że to coraz częściej, no ale trudno. Więc tak, już. Płeć, mężczyźni 81,2%, kobiety 18,8%, region Polska 88,6%. Czas oglądania przez subskrybentów, widzowie bez subskrypcji, którzy mają przycisk subskrybuj czerwony, to 77,7%, a subskrybenci to 22,4%. Dobra, tryb samolotowy i gniazdonia. Odkryłem przed chwilą, no i zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję i komentarz. Odkryłem przed chwilą, że strzałkami można przesuwać sobie ziemię. Ostatnio skończyłem w Chilach. Pierwsze miałem Kalifornię, czyli USA. No a teraz jesteśmy w Brazylii. Potem będzie to South Africa. Potem będzie United Arab Emirates. Potem będzie Indie. Potem będzie Australia, Hawaii. Jeszcze była Japonia. Halo. Czekajcie, może jak tak będę. Gdzie jeszcze Grace, Iceland. Nie wiem, czy dobrze to czytam, no ale Hawaii, Japan. A, Japan. Nie wiem, czy czasem nie mogę odblokować, ale dobra. Nie będę kombinował. Tylko jedziemy tam, gdzie teraz jesteśmy. Czyli w Brazylii. Uuu, hu. No dobra, mamy tak. Niterói, Bonus Porto Alegre, Brasilia. Mamy Upgrade Races i tutaj mamy Salvador. Jeszcze tych nazw nie umiem. Tych torów dzisiaj nie znam, ale poznam. Ale pierwsze miasto będzie Brazylia. Ten tor będzie na początku tylko tak dookoła. Mam opaskę Enduro Style. O, Enduro Style od Rezigiusza.
Czekajcie, czy jakieś samochody są nowe? Nie ma. Myślałem, że jakieś samochody będą nowe, no ale widzę, że takie same. Dzisiaj będzie pomarańczowy samochód. Horizon Chase Turbo Brazylia. Dobra. Brazylia. Widzę, że tor taki sam. Okrążenia 3. Zobaczymy, czy w Brazylii uda mi się być pierwszy, bo za każde pierwsze miejsce po prostu będę odblokował następujące państwa, to coście widzieli mniej więcej. No, w takiej kolejności, co wam pokazywałem. Bo niestety nie wiem, czy dobrze ja przeczytałem, no ale trudno. Dobra. Okej, bo ja dopiero to przed chwilą odkryłem, że ma strzałeczkami. Nawet zapomniałem, jakie państwo było pierwsze, to Kalifornia. Dobra, jestem drugi. Okej. Dobra, jeść, ósmy jestem. Siódmy, dobra. Okej, już jestem szósty. Piąty, dobra. Ciekawe, czy tradycyjnie będzie miejsce trzecie, czy może jakieś lepsze? No ale jestem na razie piąty, zaraz pewnie będę, mam nadzieję, czwarty, dobra. Final lap, okej. Podejrzewam, że tradycyjnie będę trzeci. No ale zobaczymy. Dobra, okej. Na pewno nie no, jest szansa być chociaż nawet i drugi, albo i pierwszy, widzowie. Okej, jestem trzeci. Uuu. Mam wielką nadzieję, że będę może pierwszy, bo oni są niedaleko, widzowie. A, byłem. Dobra. Byłem, ale jestem trzecim. Czas minuta 38 i 38 setne. Zeusek gdzie jest? Nie ma. Dobra. No prawie było, jakby było jeszcze jedno okrążenie, to bym wyprzedził. No ale niestety nie. No dobra. Trzecie miejsce, nic nowego. Dobra, okej. Mapę. Dobra. Okej. No nie będzie bonus Porto Alegre. Alegre. Nie będzie to. Samochód niech będzie ten. Kolor będzie różowy. Select.
Gotowy. Select. Dobra. Tego nie zdążyłem. <laughs> Ale wiem, że trzy okrążenia jest szansa być pierwszym. No tych nazw się jeszcze muszę nauczyć. Więc nie będę ich wypowiadał, żeby głupot nie gadać. Się zdziwiłem, że w ogóle da się tu inne państwa też odkrywać niż Chile, bo te Chile trochę mi się już znudziły. Razem 15, 14, 13, 12, 11, 10 jakiś most. No ale fajnie jeszcze, wiadomo, że na pewno będzie Japan, Japonia, tylko no trzeba wygrywać, o to w tym chodzi. Jestem dziewiąty. Dobra. Wow. <laughs> Krótkie, proste. Zielony nie wyprzedzony. No kurde, prawie było. Myślałem, że w pierwszych zawodach będę pierwszy. No ale nie, o, widać, że ostry zawodnik, bo blokuje, ale jestem ósmy. O kurde, tutaj będę ósmy, nie będę na trzeci. Coś niepodobnego do mnie, nie no, siódmy na pewno będę, prawda? No ale będę siódmy, chciał mnie zahaczyć, ale nie. Ale jestem już szósty. Tego czerwonego muszę przejść. No go, co takie wolniactwo. Dobra, jedziesz. Dobra, o kurde, pojechał se, ale w słup. I spadłem przez to na ósme miejsce znowuż. No kurde. No dobra, jestem siódmy. Nie no, tutaj będzie miejsce niestety tragiczne. Rzadko, dawno już takiego miejsca nie miałem. Ale już odzyskuję szóste miejsce. Finał lapy jestem piąty. Dobra, jednak no nie jest tak aż tak źle, bo jestem już czwarty z ósmego. Dobra, okej, zakręty, nic nowego. Jadę 214 na godzinę z górki, teraz 206. To miałem 199. No co to czwarte miejsce? To do mnie niepodobne, ej no. No ale no nic, to jest nowa mapa, nowe państwo, Brazylia, nic nowego, czy nic dziwnego, nic się dziwić, muszę się przyzwyczaić. Ale miejsce trzecie musi być, wyprzedziłem go. Dobra. Okej, no gdybym nie zahaczył, no to myślę, że byłoby wtedy pierwsze miejsce. Czas 2 minuty 47 i 10 setny. Zeus 18. Dobra. Horizon Chase Turbo.
Okej, back. No i teraz Niterio. Niterio. Nie wiem, jak to się czyta. Będzie deszcz i słoneczko. Cztery okrążenia. Select. Dobra, gotowy. Dobra, okej. Deszcz, rzadkość. I go. Cztery okrążenia. Okej. To będzie ostatnie. No jak tutaj o jedno okrążenie dłużej nie będę miał pierwszego miejsca, to się załamie. Jeszcze jest deszcz, to będzie ślisko. Ale ja się nie podam. Aha, już się poddałem, bo zahaczyłem o znak, ale już nabieram prędkości. 18. Dobra, jestem 18. 17, 16, 15, 14, dobra, 13, 12. Okej, 11. Drugie okrążenie. Kurde. 14, gdzie mi się tu pchasz? Dobra. Nie wiem, 13, 12, 11. Dobra. 10. Nie zahacz, nie zahacz, kurczę. Coś teraz mi za długo czasu mi zajmuje ich wyprzedzanie. Nie wiem czemu. Zawsze wcześniej wyprzedzam, teraz coś dłużej. Powolne prędkości, jestem ósmy, ale już siódmy. Dobra, jestem szósty, piąty, okej, jestem czwarty. Dobra. Miejsce trzecie mnie niestety nie odpuści na tym filmie. No trudno, jeszcze jedno okrążenie, finał lap, jestem trzeci. No nie, czwarty. Go! A, jak zwykle zahaczyłem te głupie znaki, ich nie powinno być. Oj, może za dużo zahaczam, za późno atakuję, małe prędkości. Ale już jestem trzeci. Dobra. Okej. No i tradycyjnie jestem trzeci na jedno okrążenie więcej, nie, nic nie pomogło, czas 2 minuty 400 i 4 i 25 setne. Zeus miejsce 17. No dobra, więc to były... Karetka jedzie? Nie wiem.
Czekajcie. A i tak nie zobaczę, bo roletę mam zasłonięte. No ale dobra, więc to były Chile, czy Brazylia. Oj, przestała tu być. No, więc tak to wygląda, więc łapeczka do góry, subskrypcja oraz komentarz i widzimy się jutro w kolejnym odcinku. Jutro jeszcze do szkoły nie idę. Mam lekarza i dopiero do szkoły idę we wtorek, więc widzimy się jeszcze jutro, więc hej i hej.